Witajcie, kochani. Dzisiaj w takiej trochę nieco innej scenerii. Chciałabym z wami porozmawiać <clears throat> o Unii. Już nagrywałam na ten temat filmiki, ale jest wciąż tak bardzo dużo przekłamań na różnych forach, nie wiem, kanałach innych YouTube'owych i tak dalej. Okej, zacznijmy od początku. Zaakceptowałaś czy zaakceptowałeś to, że masz bliźniaczą duszę, czyli masz swoje alter ego, tak? Swoje lustrzane odbicie. Osobę, która jest niezależną osobą w innym ciele, chociaż tak naprawdę dzielicie tą samą duszę. I czym jest Unia? Unia jest cały czas. Na planie 5D jest cały czas. Jesteście jednością. Jesteś jednością ze swoim bliźniakiem, swoją bliźniaczką. Za każdym razem, jak użalasz się nad swoją bliźniaczką, swoim bliźniakiem, to co tak naprawdę robisz? Stawiasz siebie wyżej. Tak, jestem lepszy, jestem lepsza, a on taki biedny, ona taka biedna. Nad kim się użalasz? W rezultacie nad sobą. Kiedy tęsknisz za bliźniakiem, za kim tak naprawdę tęsknisz? Tęsknisz za sobą. Kiedy mówisz coś do swojego bliźniaka, nie akceptujesz czegoś w swoim bliźniaku, że on taki, on siaki, on robi to, czy nie robi czegoś tam, czy ona nie robi czegoś tam. To co ty tak naprawdę robisz? Dajesz sobie samej, sobie samemu informację o tym, że to ty stoisz w miejscu, czegoś nie robisz. Albo coś robisz, czego nie akceptujesz. To tak działa. To jest proste. Słuchaj siebie. Każdą informację, którą dajesz do swojego bliźniaka, to jest informacja dla ciebie, tak naprawdę.
Unia w 3D, fizyczna unia z bliźniakiem, będzie możliwa dopiero wtedy, kiedy to ty sam, sama dojdziesz do unii sama czy sam ze sobą. Kiedy zaakceptujesz swojego bliźniaka takim, jakim on jest, takim, jaka ona jest. Bez mówienia mu czy jej, że ona coś tam ma robić albo czegoś ma nie robić, że taka biedna, że cokolwiek. Cokolwiek to jest, ma uzależnienia. A czym jest uzależnienie? Spójrz na siebie. Jakie ty masz uzależnienia? To jest ta sama manifestacja tej samej emocji. Bo uzależnienie to jest coś zamiast, czy wynika z braku czegoś. Na przykład z braku poczucia miłości, braku poczucia wartości. Biegniemy na zakupy, kupujemy sobie coś, czego tak naprawdę wcale niekoniecznie potrzebujemy, rekompensując sobie w ten sposób coś, robiąc sobie przyjemność na chwilę, tak? Zamiast czegoś. I tak jest z każdym uzależnieniem. Więc jeśli widzisz coś u swojego bliźniaka, przyjrzyj się sobie. Ty nie masz się skupiać na bliźniaku. On jest tylko lustrem. Ty masz się skupić na sobie. Tylko na sobie. Bliźniak miał cię tylko aktywować. Po to, żebyś wreszcie spotkała się sama ze sobą. A to, czy będzie unia w 3D, to tylko zależy od tego, czy wykonasz swoją pracę. Bo jeśli ty wykonasz swoje, ty jesteś światłem, ten aspekt świadomy jest światłem, ale nie jest zbawicielem. My nie jesteśmy zbawicielem dla naszego bliźniaka. My pokazujemy drogę, ale to jest wolna jednostka, która ma wolną wolę. Oczywiście podnosząc własne wibracje, podnosimy również wibracje tej drugiej osoby. Jak gdyby wszechświat nam cały sprzyja i pracuje dla naszego najwyższego dobra, również dla dobra naszego bliźniaka, czyli pomaga mu się otworzyć, czy jej się otworzyć, tak? Też spotkać się samemu, czy samej ze sobą.
Ale ty nie masz pomagać, wysyłać tych światełek miłości, nie wiem, robić nie wiadomo co. Ja też byłam w tym programie, że ja muszę mu pomagać. Też, bo też kupiłam jakieś tam bzdury, które były na różnych forach. Bo też szukałam drogi. Metodą prób i błędów. <laughs> Eksperymenty na własnym organizmie, jak to nazywam. Ale to nie działa. Im bardziej pomagałam, wspierałam, czy pisałam i tłumaczyłam, tym bardziej bliźniak się odsuwał. Bo ja to on. A on się nie chce spotkać sam ze sobą. On się spotka sam ze sobą wtedy, kiedy ja zajmę się sobą i kiedy ja spotkam się sama ze sobą, czyli w jakiś sposób odłączę się od niego, tak? Bo będę skupiona na sobie. Moja uwaga jest skupiona na mnie samej, a nie na moim bliźniaku. To ja mam jedno życie w tym życiu i chcę go przeżyć jak najlepiej. Ja nie wiem, kiedy bliźniak będzie gotowy, aby się połączyć i czy w ogóle będzie gotowy. Może to będzie za 5 lat, może za 10, może za 20. Ja nie wiem, ale czy naprawdę ja chcę w tym czasie siedzieć i czekać? No way. Nie ma takiej opcji. Ja mam zbyt dużo rzeczy do zrobienia w tym życiu, które chcę zrobić. I chcę być szczęśliwa. Jestem szczęśliwa. I chcę się cieszyć każdą chwilą. Tak jak teraz, tą chwilą w parku. Tak to działa. Tak to właśnie działa. Za każdym razem, jak ktoś ci mówi, musimy im pomagać, komu tak naprawdę masz pomagać? Sobie. A jeśli ktoś ci mówi, że musisz coś tam zrobić dla bliźniaka, to jest takie stawianie siebie wyżej. Nie. My jesteśmy równi dopóty, dopóki nie zaczniesz patrzeć w takich kategoriach i widzieć tego, że ty i twój bliźniak jesteście równi. Równi, yin i yang. Dwie energie, które mają się zrównoważyć. Jesteśmy równi. I każdy z nas ma wolną wolę. Miłość bezwarunkowa to wolność. Za każdym razem, jak <clears throat> Wchodzisz na profil facebookowy swojego bliźniaka. Nie wiem, dowiadujesz się, co tam u niego, czy nawet myślami się zastanawiasz, co u niego, czy u niej. To jest kontrola. To jest kontrola. Tak samo to pomaganie. A skąd wiesz, że ta osoba chce twojej pomocy? Twój bliźniak ma wolną wolę. Twój bliźniak sam znajdzie drogę, którą ma znaleźć. Twój bliźniak sam zrozumie prawdy, które ma zrozumieć. I wszechświat tego dopilnuje. Bo tak jest w kontrakcie. Jeśli jesteście bliźniaczymi płomieniami, to tak jest w kontrakcie. Zostaw go, ją. Zajmij się sobą. Wszystkie te osoby, które wciąż widzą te głupie jedyneczki, serduszka, piórka, czy jakieś tam inne, nie wiadomo co, to jest wciąż program obsesja. Tkwicie w programie obsesji. Świat wam przypomina, wszechświat wam przypomina. Stanąłeś, stanęłaś w miejscu. Idź do przodu, bo się nie rozwijasz. Utknęłaś, utknąłeś. Bo bliźniacze płomienie to nie są o widzeniu jedyneczek. Owszem, komunikujemy się telepatycznie, czujemy siebie, wysyłamy sobie piosenki na bardziej lub mniej świadomym poziomie. Czasami to idzie z poziomu duszy, czasami robimy to tak z poziomu 3D. Ale to też idzie często jakby z poziomu tego nieświadomego. I oni to czują. Oni też to odbierają tak, jak my to odbieramy. Bo tak się komunikujemy. Bo wszechświat to muzyka. I muzyka jest używana w telekomunikacji, tak, w telepatii, w komunikacji bliźniaczych dusz. Oni są też tacy wrażliwi, jak ty jesteś, jak my jesteśmy. Pokazują może coś innego. Za chwilę widzisz tą taką dwoistość tej natury, że z jednej strony logika, z drugiej strony przebija się dusza, tak? I ten człowiek, ta dziewczyna, ten chłopak sam nie bardzo wie, co jest prawdą, a co nie jest prawdą, ale znajdzie drogę. Uwierz w siebie, a kiedy uwierzysz w siebie, uwierzysz w swojego bliźniaka, bo tak to działa. I nie będziesz się zastanawiać, czy wróci, czy nie wróci, czy będzie Unia, czy nie będzie Unii.
Bo będziesz się czuć dobrze sam, sama ze sobą. A unia przy okazji. Będziesz decydować, ale nie z poziomu, z pozycji osoby ofiary, że muszę, muszę. Nie. Okej. Chcę zobaczyć, kim ty teraz jesteś, mój bliźniaku, moja bliźniaczko. Czy jesteś już gotowa, czy gotowy na unię w 3D? Bo ja nie chcę już mieć w życiu niefajnych rzeczy. Nie chcę wisieć na kimś i nie chcę, żeby ktoś wisiał na mnie. Nie chcę uzależniać swojego szczęścia od kogokolwiek. I nie chcę, żeby ktoś uzależniał szczęście swoje od mojej obecności w jego, w jej życiu. Tak to działa. Czyli co trzeba zrobić? Odłączyć się. Odłączyć się i skupić na sobie. I wtedy zacznie się dziać magia. I z tym was zostawiam, moi drodzy. Pomyślcie o tym. Pomyślcie o tym i obserwujcie siebie. Co zadziałało, a co nie zadziałało. Bo jeśli osoby, które są po ileś tam lat w separacji, dają wam radę, to może to nie jest ta droga. Po prostu. Może to nie działa. Słuchajcie siebie. Siebie. Unia to zabicie ego. Kiedy zabijesz ego, to nie będziesz mieć potrzeby kontroli, to nie będziesz mieć tęsknoty, to nie będziesz mieć potrzeby użalania się nad swoim bliźniakiem, bo nie będziesz się użalać nad sobą. Nie będzie uzależnień, jakiekolwiek one są, czy to jest seksoholizm, czy to jest zakupoholizm, czy to jest alkoholizm, cokolwiek to jest, jakiś izm, <laughs> tak? Bo będziesz tu i teraz. I tak jak ja teraz patrzę sobie na te kaczki, na te łabądki i jest tak dobrze, taka cisza, taki spokój. I taki stan masz osiągnąć w swojej duszy, w swoich emocjach. Cisza. Cisza. Cieszę się tą chwilą. Jest dobrze. Akceptuję każde rozwiązanie.
Ufam, że wszystko, co się dzieje, jest dla mojego najwyższego dobra. Wiem, że wszechświat pracuje dla mojego najwyższego dobra. I separacja, ułuda, iluzja separacji w 3D jest dla mojego najwyższego dobra. Po to, abym zrozumiała, co mam zrozumieć, abym spotkała się sama ze sobą, znalazła swoje prawdy, zostawiła swoje stare życie w przeszłości, zaufała i poszła w nowe życie. W nowe życie z nową jakością, lepszą jakością. I wtedy, kiedy dojdziesz do takiego stanu, to się okaże, że unia w 3D jest realna. Dzieje się. Miłego dnia, kochani.